Jeśli potrzebujesz zastrzyku cukru, żeby poprawić sobie humor, to dobrze trafiłeś. Bo dzisiaj mam dla ciebie 5 krótkich faktów, które są aż zbyt urocze, żeby uwierzyć. Zaczynajmy. Fakt pierwszy. Miód nigdy się nie psuje. To znaczy, że miód w twojej kuchni mógłby przetrwać tysiące lat. Mówimy o wiecznej słodyczy niczym wiersze Kochanowskiego o miłości. Fakt drugi. Wydry trzymają się za łapki, kiedy śpią, żeby nie odpłynąć. Fakt trzeci. Wiedziałeś, że truskawki tak naprawdę nie są jagodami, ale banany już tak? Szok. Fakt czwarty. W Japonii odbywa się festiwal, podczas którego ludzie wysyłają sobie wiadomości przyczepione do balonów. Po prostu czyste, unoszące się szczęście, jak z bajki o smoku wawelskim, tylko bez smoka. I fakt piąty. Szczeniaki mają zęby mleczne, tak samo jak ludzie. Który z tych faktów wywołał u ciebie największy uśmiech? Zostaw komentarz i nie zapomnij podzielić się tą słodyczą ze swoimi znajomymi.